Tak jakby oni stamtąd to zabrali, ale oni to zabrali
Mhm.
no to zabrzmi może dziwnie, ale <laughs> oni to zabrali po spotkaniu z tą samą kobietą albo podobną, w sensie mającą te same, nie chcę powiedzieć przeznaczenie, ale te same cele albo te same, przekazującą tą samą informację i tak jakby oni też się spotkali albo przyszła do niej w jakiś sposób ta sama, nazwałabym ją boginią, bo tak po prostu czuję. Taka kobieta, która no, ma taką niesamowitą energię w sobie.
Mhm.
I widzę, że oni w jakiś sposób przejmują. Widzę po prostu, że to jest w lochach jakiejś ogromnej, to jest jakaś ogromna budowla, taka po prostu niesamowicie przepastna po prostu. Tak jakby to był jakiś, nie wiem, ogromny,
Czy to jest ta świątynia króla Salomona, czy to jeszcze jest jakieś inne miejsce?
być może to może być właśnie ta świątynia.
Mhm.
To jest, bo mam takie przeświadczenie, że to należy do Salomona, natomiast to są lochy gdzieś takie.
Mhm, mhm.
I oni to przejmują, oni zabierają to. Zabierają to ze sobą. I oni, to jest ich cel, ochronić to. Szczerze mówiąc, nie zdziwiłabym się, gdyby, bo pokazała mi się też katedra Notre Dame, gdyby to się znajdowało gdzieś bardzo, bardzo głęboko, gdzieś w podziemiach albo jeszcze pod podziemiami katedry.